Siema, mam nadzieję, że pamiętacie ten pokój z poprzedniego e, odcinka z Bladerem. Tam nam sobie wchodzi po drabince Blader. E, no i niech Blader się może z wami przywita.
Yo, yo, yo.
Tak, i zacznijmy ten film od informacji. E, pierwszą informacją jest to, taką najważniejszą jest to, że e, seria Survivalowe Przygody rozpocznie się gdzieś za około tydzień, gdyż na razie mamy testy w szkole z Minoxem, no i nie mam po prostu czasu nagrywać, więc yy, to jest pierwsza informacja. Druga to jest to, że otrzymałem partnerstwo w serwisie YouTube, więc jest ok.
Kurde.
E, no to dobra, teraz y, zabierzmy się za tego escape'a.
Ja już byłem na samym końcu prawie i spadłem.
Aha. E, na tysiąc widzów myślę, że jeżeli tysiąc widzów dojdzie mi do może końca października, co jest chyba raczej niemożliwe, to zrobię jakieś fajne losowanie, jakaś fajna nagroda będzie do wygrania. Ale to wszystko zależy od was, więc promujcie dalej. Na razie cieszyłem się, że mi odblokowali limit, teraz się cieszę, że dostałem partnera, a może kiedyś będzie to, że dostanę tysiąc widzów, więc fajnie będzie.
Kurde, jak mnie ten escape już zaczyna wkurzać.
Dlaczego?
No bo tutaj co chwila spadam.
Aha. Dobra, no to po prostu gramy, nie będziemy tutaj e, was zanudzali informacjami.
Tak, i jeszcze ja dodam, że też dostałem partnera. Ha, musiałem się pochwalić.
Brawo, Blader.
Subskrybujcie mnie! Subskrybujcie mnie, bo ja potrzebuję widzów. Widzów potrzebuję, ludzie. Subskrybujcie mnie.
Tak.
Żółty magiczny guziczek. Nie?
E, nie.
Łapka w górę i komentujcie moje filmy. Bo jest mi smutno, smutno. Subskrybuj.
Trochę mi chyba nie wychodzi to. Ale i tak jest lepiej e, niż w ostatnim odcinku, gdyż trochę potrenowałem. Blader, czemu się do mnie teleportowałeś?
Nie wiem.
Okej, no mogłeś się do mnie teleportować, jakbym to przeszedł.
No skacz. Walniesz sobie cenzurkę tam jakąś czy coś, jak nie chcesz.
A żeby znali mój nick właśnie w Minecrafcie. Bo nie jest to żaden TechFilip. E, tylko ja mam, mam nowe konto w Minecrafcie Premium, więc mam pro, pro nick, więc <laughs> wam nie podam.
Gdzie jesteś?
Mm, nie wiem.
<laughs> Kurde.
Blader, mogłeś mi powiedzieć po prostu.
Mówię ci.
Spadłem.
Co ty się tak do mnie cały czas teleportujesz, jak jestem w wodzie?
No, bo o to chodziło. Żeby były jaja.
Aha. Okej.
Rzucę ci arbuza, masz. No czemu nie złapałeś?
Jestem twoich melonów.
To jest arbuz.
Nie, to jest melon. Chyba.
Arbuz.
No, to jest melon.
Arbuz.
<laughs> Melon.
Arbuz.
Melon.
Kupa.
Melon.
Melon.
No melon, no mówię, że melon, a ty się ze mną kłócisz.
Ej, ja chcę takiego wielkiego sprinta mieć, żeby to wszystko naraz przeskoczyć.
Tak?
Właśnie, można podobno w ustawieniach zmienić, słyszałem. Szybkość, szybkość sprintu.
Wow! Ta?
No.
Ekstra.
Ja się zmienię i, i nie wiem, i będę latał jak głupi.
No.
Mm, hmm, hmm, hmm.
Mm.
O.
Co ja sobie może to zmienię właśnie tego fowa na siedemdziesiąt pięć, jak już kliknąłem, tak zostawię.
Ja gram, ja gram na zero, oszukuję. No kurde, zawsze muszę spaść tam.
Ale z fowem się naprawdę lepiej skacze.
Tak, to sobie ustawię.
No, mam ustawionego.
Ja na Quick Pro.
Tak, jasne.
No tak.
Dla pro, blader. Dla pro.
No to ja jestem pro.
Dobra, nieważne.
Cicho.
Dobra, teraz się do mnie nie teleportuj, bo przegram. Znowu. Game, game over i dostanę achievementa za to.
O, płynę szybciej.
Jak?
Normalnie, pod wodą wziąłem dwa razy kliknąłem.
Aha, tak.
Ale zapitalam szybko.
Wolno idzie.
Fuck, spadłem. Patrz, pod wodą musisz na dno zlecieć dwa razy. Patrz, i cię doganiam powoli.
O jest, przepraszam.
Raz.
Ciam, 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 ciam.
Kurde. Nie umiem grać na tym Quick Pro.
<laughs> Mówię, że to jest dla pro, a ty... A ja jestem pro, ja jestem pro, jasne.
Cicho bądź, bo się tepnę.
<laughs> Nie, wolę nie.
Ham, niam, niam, niam. Ham, niam, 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 niam.
Aha, tym razem chciałbym was zaprosić jeszcze na mojego e, fanpage'a na Facebooku. Link będzie w opisie, gdyż jeszcze nie mam dwudziestu fanów, tylko chyba czterech, czy tam trzech. E, więc jeżeli będziecie mnie lubili, to...
To będzie fajnie.
No to będzie... Lubię to i będzie fajnie. Coś to będę lubił.
Kurde. Wkurza mnie już to. O, przejdź to, proszę cię. No.
No ej, ja sprintu sobie nie włączyłem. Nie wiem, dobra, patrz, patrz jak fajnie podpłynę. Nie wiem. Cium, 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 cium. Ale tu jest fajnie.
Bardzo, już mi się ten pokój znudził.
Mi też, żebym chciał już dokończyć tego escape'a i... Nie wiem. Aha, i mam do was takie jeszcze jedno pytanie na temat survivalowych przygód. Wszystkie pytania, które tutaj, e, które tutaj wam zadaję, możecie odpowiadać sobie w komentarzach. E, czy survivalowe przygody mają być to bardziej takie przygody? Czy ma być to budowanie jakieś, czy nie wiem... Nie wiem właśnie, co to, co to będzie, więc zdecydujcie, co chcecie oglądać po prostu.
Jest, udało się.
Doszedłeś?
No.
Aha, to czekaj. Ja próbuję ostatni raz. Ale może poczekaj na mnie, co tam jest dalej?
Tutaj. Takie, taki pokój, tu jakieś... Czekaj, dzień zrobię. Też skakanie.
Ha.
Jeszcze gorsze. Fuck.
A, to jest śmieszne, gdyż ostatnio sobie grałem na takim jednym serwerze.
Ej, stój, stój. Jak tu, przes- jak tu przeskoczysz, to włącz sprinta i biegnij cały czas, to nie spadniesz.
Wow.
Widzisz?
Przeskoczę to? Chyba tak.
Jak spadniesz, to będziesz lama.
A, no wiadomo.
Dobra, to ja idę w lewo.
E, to ja w prawo, okej?
Mhm.
No spoko, to czekaj.
No kurde, znowuż mi nie wychodzi. A, a potem się zamienimy. No.
A te escape na jeden osiem są naprawdę fajne, gdyż <laughs> można, można sobie sprint, nauczyć się biegać sprintem.
Bardzo.
Normalnie to jest postęp. Dobra.
No kurde, zaraz dednę.
Proszę nie.
Podobno w jeden dziewięć mają być potiony. Jak, no jak w Tibii.
Co? Wie...
Że będziesz mógł...
A, chyba to wypikam.
<laughs> Jak, że będziesz mógł od razu sobie życie przywrócić, a nie pasek głodu.
Aha. Dobra, jak możecie zauważyć, było krótkie cięcie na chwilę, Blader już tam jest, a ja dopiero tutaj i... Um, musiałem na chwilę i zejść z komputera, gdyż komórka mi dzwoniła, a chciałem odebrać, więc okej, gramy.
No, a ja sobie w międzyczasie, gdy go nie było, przeszedłem.
Doszedł sobie do końca. A nie było mi jakieś pięć minut, więc wiem, wiem, długo gadam przez komórkę. Sorry.
Dłużej cię nie było.
Dłużej?
Mhm.
Ojej. No wiesz, mam darmowe.
<laughs> Tutaj masz jakieś wełny, widzę. Pewnie musisz ją zebrać, bo pod, na stronie pisało, że wełnę można zbierać.
Take this. Dobra.
I, i, i tutaj są dwie płytki naciskowe, to pewnie tą wełnę trzeba będzie wrzucić do tych płytek. Na te, na te płytki. Ale wiesz co? Powiem ci, że nie musisz iść, bo przecież mamy pochodnie i, i, i te, i arbuzy, to przecież można to wrzucić tutaj. Chodź tu.
Dobra.
Bo tam nic nie widzę, żeby coś było. No co jest? Czemu się drzwi nie otworzyły?
No bo dopiero tu idę.
O jest, otworzyłem.
E, e, dziwne, dobra, nieważne.
Ja już drzwi otworzyłem.
Czekaj. A może tu chodzi o to, żeby tu na przykład wełnę postawić w tym miejscu.
Nie wiem. Zobacz, czy tam się da. Skocz ze sprintem. O, oszukaj mapę. <laughs>
E, no siema, siema, <laughs> co tu się działo? Fajnie, fajnie.
Dobra, złaź tu. Cię tepnę.
Ej, ale tak, dobra, czekaj, ja się zaraz tepnę, ale tak można było, czy nie?
Ej, dobra, ja... Nie wiem, ej, poczekaj, ja będę za dwóch.
Dobrze. No to ja w tym czasie sobie zniszczę tą wełnę. No chyba się zabiję skacząc stąd, więc nie będę skakał, po prostu się e, teleportuję do Bladera. Dobra, jestem koło Bladera, mam, mam jedną wełnę, więc jest fajnie. Wrzucę ją tutaj, żeby nie było. O, zabiorę pochodnie. Dobra, to idziemy dalej. Co tu jest? Yy, jeszcze jest więcej skakania, ale tam chyba trzeba będzie skoczyć, więc czekamy na Bladera cały czas, więc ja robię cięcie i widzimy się, jak już Blader będzie, więc do zobaczenia po krótkim cięciu.
Okej, cięcie. E, witam was po krótkim cięciu, już jest tu Blader z nami, więc... E, kto pierwszy tam skacze?
Ja. Idę. Jestem hardcorem. Patrz, od razu wpa- wpadłem.
Tak, czekaj. Ja się trochę boję, że nie trafię.
Czekam, patrzę w górę. I żygam pochodniami.
Używaj sprintu skacząc sam?
No. Ja.
E, nieważne.
Oszukałeś.
Nie oszukałem, po prostu prawie wskoczyłem, Boże. Dobra.
Oszukałeś.
Jesteśmy chyba tutaj, gdzie jest to najfajniejsze takie te... O. Chyba kłamałem.
<laughs>
Nie! Nie chcę skakać.
Ej. Ja jeszcze raz ze dwóch.
Dobrze.
<laughs>
To ja może to spróbuję przejść w tym czasie, kiedy ty będziesz ze dwóch, więc... Um, przechodzę. Au. No. Jesteś?
Jestem.
Dobra. E.
No go.
No, no, próbuję.
Podrzuciłem cię.
Chyba włączę P V P, żeby było łatwiej.
Spadaj.
Czemu?
Nie wiem. Teraz możecie słyszeć mm, jakby niewyraźny mój głos, ponieważ sobie zajadam.
Fajne by było P V P. Tak, Blader sobie je...
No. Nie zdradzę wam, co jem.
No mów co.
Nie, nie zdradzę.
No dobrze, dobrze. To
Jestem na diecie.
niskokalorycznej?
Mhm.
To na pewno je pączki. Nieważne. <laughs> Co? Okej, jestem już tutaj.
A jak tutaj używałeś sprintu?
E, no. Musisz tak jakby w-, lecieć, e, w ścianę i potem, wiesz. O.
Hej.
Dobra, to ja może lecę dalej, czy mam poczekać na ciebie?
Leć, leć.
Lecę. <laughs>
To dzieram kiece i lecę.
Tak, tak, dobra.
Dobra. Mm. No, to jest raz. Dobra, idź.
To ja?
Mhm.
Teraz ty.
Mm.
Poczekaj, zrobię jedną rzecz.
Moje nie zadziałało.
A moje zadziałało.
Kurde. <laughs>
Ej, mogę ja teraz, czy ty?
Idź, idź.
<laughs> To było dziwne. Ej, co tam robi ta pochodnia?
Mm, nie wiem, pewnie ją położył ten, co stworzył mapkę.
Nie wiem.
Kurde.
No nie mogę. Przeskakuję.
No, a ja tu nie mogę wskoczyć. Zaraz, nie wiem. Podsadzę się, podsadzę się arbuzem.
To jest melon.
Cicho. Nie kłam. Poczekajcie chwilę.
Okej. Dobra. Blader znowu jest ze dwu. Nie wiem, co to był za dźwięk, kiedy się ro-, kiedy wyłączył chyba mikrofon. Dobra, nieważne. Ja cały czas próbuję. Chyba że jak go zepchnę, to trudno. No. Hmm.
Dobra, sorry.
<laughs> Miałeś farta chyba.
Już jest. Już jestem. No miałem. Jeżeli mi się uda wejść, to... <laughs> Kupa. Ciekawe, co tam robią te cegły. I takie jakby wgłębienie w ścianie. W ścianie.
Nie wiem. Tam? Nie wiem.
No.
Może tam ma jakieś mechanizmy ten koleś.
Nie wiem. Ten koleś to ja. Ja tą mapkę stworzyłem.
Tak, tak, dobra.
Teraz się dopiero przyznaję.
Fajnie, no to dlaczego nie podałeś mi teksturki?
No bo nie było do niej z teksturki.
Aha, no okej.
A, łyso ci.
Nie, była do niej teksturka chyba.
Nie. Zobacz sobie na stronie.
Na stronie było, była jakby tak jak nagrywali. O, to jest redstone.
Nie.
Ej, ej, patrz! E,
Co, że kliknąłeś?
co?
Co tam zrobiłeś?
E, no nic. Widzisz to? E, e, dobra. Dawaj pierwszy lecisz.
Co jest?
Dobra, chyba teraz lepiej.
E,
Lub. Ale bajeranckie.
pro. Czyli może po to nam były te pochodnie.
Nie wiem.
Czekaj, kto, kto leci pierwszy?
Ja.
Okay.
Okej.
Ale...
<laughs> Nie.
Padłeś? No nie mów.
Nie, nie, nie zginąłem. Żyję.
U. No, no widzę, że nie zginąłeś właśnie.
Ej, tutaj jest labirynt. Ja idę, idziesz w lewo ze mną?
E, wiesz co, no to... Co, już pochodnie zacząłeś stawiać?
Ej. Nie.
Dobra, nieważne. Ej, to czekaj, to ja pójdę tędy.
Ja idę za pochodniami, bo może to jest jakaś wskazówka.
Albo po prostu pobraliśmy używaną mapę.
Być może.
Dobra, czekaj, tu nic nie ma.
Dobra, ja też sobie trochę parę pochodni postawiłem. Tu już nie ma dalej pochodni.
Aha, to nie wiem, dobra.
Tylko tam na początku były, nie wiem.
Może co, ja się chyba zgubię, no ale nieważne, znowu.
Tutaj ja, tutaj ja już postawiłem. O, jest, jest, znalazłem wyjście.
Tak? Czekaj, ja zobaczę, czy tu czegoś nie ma.
Mhm. To może skrzynia jakaś będzie. Jest to bardzo możliwe. O, siema.
Powiem ci, że... się- Gdzie ty?
Hi-fi. Do tyłu.
Aha, no dobra. Chciałem powiedzieć, że się zgubiłem, no ale nieważne. No używam słowa nieważne.
No nie, no nieważne. Uwaga. Pierwszy idziesz?
Czekaj, wiesz co zrobię? Zrobię taką magiczną rzecz, która się nazywa jasność. Ło. Ty, ej, my tam nie wskoczymy.
No raczej, bo tu trzeba iść po ścianie.
Bawimy się w Spidermana, czekaj.
Spider-Man, Spider-Man.
Spider-Chrum.
No idź, idź, idź.
Dobra.
Ło, ło. Come on, baby. Zaraz ci pochodnią tyłek podsmażę.
Wow. O nie, ciepło mi tu. Ej, teraz mamy tam na tą ścianę wskoczyć? To jest niemożliwe chyba.
Czek. Ja G G wyłączę.
Używasz gadu-gadu?
No.
Aha.
O, ty doskoczyłeś tam. Aha. Na luzie. Ja idę i rozświetlam. Kurde, spadłem. Tylko doskocz, błagam cię. Jesteś, dobra.
Tu też są dalej pochodnie. To się teleportuj już.
Dobra. O, tu jakaś spirala. Come on, come on. Du, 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 du.
Ciekawe, ile jeszcze zostało tego escape'a.
Nie wiem, wiem, że już jesteśmy chyba daleko. A w ogóle ja renderowania nie zmieniłem.
To znaczy... Ej, tutaj coś jest chyba nie tak.
To znaczy miałem na farnie, na tajni.
Zobacz.
E, może tam spróbuj wskoczyć.
No nie wiem.
Próbuj. Próbuj, blader.
Pa.
Au.
Tu coś musiało się zepsuć.
Zepsuło się. Niemożliwe, nie. Nie mów, że coś się znowu zepsuło. Czekaj, nie wchodź, nie wchodź!
Drabinki nie ma. Time set zero.
To weź sobie może drabinkę i tam postaw. E, siema, witamy was. Już to przeszliśmy. Au. Dobra. Spadłem, trudno. Idziemy tędy. Blader, idziesz?
No czekaj, muszę zeskoczyć, nie?
No tak.
Skakać, a ty jako, jak ty tam zrobiłeś, że tak szybko?
Nie wiem, spadłem.
Lol, co oszust.
Nie, nie oszust, po prostu spadłem.
Oszust. Bo spadłeś, to oszust.
Okej.
Ej, to nie, to chyba, to chyba nie jest labirynt.
Nie wiem, ja będę zaznaczył tu, gdzie już jestem.
Tu są wszędzie. I gdzie ja tu mam iść? Ojej, ja.
Dobra, to byliśmy. O, chodź tędy. No.
<laughs> Yy...
Byłeś tu? Nie. To ja pójdę tędy może. Albo nie, ja pójdę do tyłu.
Nie wiem. Nie dam rady tego przejść.
Ja nie lubię takich labiryntów trochę. A.
Gdybym wiedział, gdzie mam iść, to by było dobrze. Yy, czekaj.
Tędy, chodź.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
O! Ja jestem na końcu.
Da?
No.
Gdzie trzeba iść?
Wyjdę po ciebie. Blader, chodź.
O, tu.
Teraz taki speed.
O!
Okej.
Tomorrow is another day, more to come later.
Dobra, fajna mapka, naprawdę fajna. Tutaj mamy LOL <laughs> napis.
To jest już, to jest już koniec.
No i w taki sposób chcemy zakończyć właśnie tego escape'a.
No.
<laughs> Whee!
Chodź tu do mnie, ja ci ja podpalę moją mega reklamę.
Dawaj. Ja ją widzę, widzę z góry.
Dobra, podpaliłem moją... Chyba. Podpaliła się? Nie, nie pod...
Nie.
Nie. <laughs> Czekajcie. No ja podpaliłem.
Ja też. Blader!
Tak jest.
Ale piękne wybuchy.
Gość specjalny tego escape'a.
Mam nadzieję, że mnie z serwa nie wywali.
Wątpię. Jak ja teraz nie mam ani jednego laga.
No ja lekkie mam.
Ha, no okej. Czekaj, to nie wybuchło do końca.
Wszystko.
A to, a to?
Uhu. Wszystko wybuchło.
Nie, nie wszystko, a to?
A gdzie, gdzie ty, gdzie?
Tu, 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 tu.
A to.
Patrzcie! Wow. Ała.
No. Nie mogę latać.
Aha. Dobra, to by było chyba na tyle w tym escape'ie, więc...
E,
Żegna się z wami TechFilip oraz...
Blader.
No.
Tak jest, do zobaczenia.